Witam Was w drugiej części filmu o mojej pracy e, charakteryzatorskiej, do mojej pracy dyplomowej. E, mam nadzieję, że udało mi się ten film złożyć ładnie w dwie części. E, dogrywam ten wstęp po prostu później, więc podzielę tamten, te dwa filmy będą po prostu oddzielnie, więc teraz wrzucam Was pięknie do dalszej części e, filmu, no i mam nadzieję, że Wam się to wszystko podoba. Zależało mi na tym, żeby na obronie nie tylko pokazać swój kunszt charakteryzatorski, który ocenicie sami, ale także jakąś historię. Dlatego na samym początku, zanim w ogóle zaczęłam te, te postacie robić, to właśnie wymyśliłam sobie tą historię, że chcę mieć trzy postacie, które będą miały swoje określone zadania i dlatego kostiumy wyglądają tak, a nie inaczej. Więc tak jak Wam teraz wyjaśniłam, to tak właśnie te postacie wyglądają i będą przedstawione właśnie na obronie. I przez to chyba to po prostu cała ta praca miała taki większy sens i fajniej było po prostu myśleć, co dana postać powinna mieć, czyli futro, te, te właśnie tandemy, tak, te, te, te elementy, dlaczego druidka jest właśnie taka bardzo postarzona, bo ona ma tutaj, wiecie, takie bruzdy, bo ona jest po prostu, wiecie, może żyć ileś lat i tak dalej, więc fajnie to po prostu przejść taki, takimi etapami i ja tak właśnie do tego podeszłam. No tak jak mówię, przez co fajnie mi się to po prostu wykonywało. Więc tak jak mówiłam Wam, Karolina, Tomek i Łukasz to były osoby z bliskiego mojego otoczenia, ponieważ przez całą, wiecie, sytuację troszkę ciężko było się jakby szukać obcych osób do sesji zdjęciowej, ponieważ wiązało to się z tym, że może się ona nie odbyć. Więc ja starałam się właśnie w bliskim otoczeniu znaleźć osobę, no i wzięłam mojego brata narzeczonego i siostrę, siostrę narzeczonego i dzięki temu miałam ich po prostu pod ręką i zawsze mogłam przymierzać kostiumy w trakcie, więc to było mega fajnie. I też sesję zdjęciową wykonywałam ja u siebie w domu, za, na tej ścianie, za którą, przed którą są prace. Więc dla mnie było o wiele łatwiej zrobić to właśnie samodzielnie, bo mam lampy, wiecie, mam aparat, więc mogłam to po prostu wykonać, ale wiem, że to było niestety utrudnione dla innych też osób. Ale mimo wszystko jestem też zadowolona ze zdjęć, jakie udało mi się zrobić, więc kolejny sukces. A jeśli już mówię o fotografii, to właśnie mój aneks był z fotografii, tak jak Wam już powiedziałam. I wyświetlę Wam tutaj zdjęcia z fotografii. Jest ich bodajże dziewięć.
Ale najpierw Wam powiem, czego macie szukać. Macie szukać biżuterii na tych zdjęciach, bo moim tematem jest kamuflaż i kamuflowałam biżuterię właśnie wśród e, różnej, różnych okoliczności i przyrody, i w domu. E, I właśnie ukrywałam elementy kolczyków, bransoletek, e, biżuterii wszelakiej, wisiorków, więc e, wyświetlę Wam i będzie tak co kilka sekund się pojawiać nowe i jestem ciekawa, czy w każdym zdjęciu znajdziecie biżuterię. Więc taki był właśnie mój plan, żeby podczas wyświetlania komisja także miała za zadanie wyszukiwać właśnie tych elementów, no bo nie chciałam robić po prostu zwykłych zdjęć bez przesłania, tylko właśnie żeby coś się działo, żeby była jakaś ciekawostka i właśnie tak to sobie wymyśliłam. Jestem też bardzo zadowolona z tych prac, bo też powiem Wam szczerze, miałam niezłą frajdę przy robieniu tych zdjęć, gdzie po prostu starałam się jak najbardziej zakamuflować e, kolczyki czy tam bransoletkę, jednocześnie żeby dało się to znaleźć e, i nie było za trudne, no żeby było to widać po prostu. Więc e, też fajnie, myślę, to wyszło. E, no i e, tak jak Wam już mówiłam, e, ostatnią pracą to była praca pisemna. E, no i tutaj e, miałam właśnie zadanie trochę zaznajomić się z artystami, z pracami i e, przez to, że to było znowu o, o pracach, które mi się podobają, to też nie miałam problemu, żeby e, się po prostu zagłębiać w ten temat. E, troszkę musiałam poczytać, z tym szło mi gorzej, bo ja tak o czytanie takiej suchej wiedzy jest ciężkie e, dla mnie. Ja lubię mm, jakieś historie chłonąć, bardziej mnie to po prostu ciekawi, ale powiem Wam, że też fajnie, bo Zdzisława Beksińskiego po prostu bardzo lubię, więc ciekawie było się dowiadywać różnych rzeczy o nim. I jestem całkiem, całkiem zadowolona właśnie, jak mi ta praca też wyszła, więc generalnie jestem z siebie <laughs> bardzo zadowolona, muszę Wam przyznać. Wiem, że to nie brzmi za dobrze, ale wrzucę ten film już po obronie, więc um, zobaczymy, czy, czy, czy komisja też będzie zadowolona. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o te same charakteryzacje, to ja Wam też gdzieś tutaj w trakcie pokazywałam, jak to wyglądało w trakcie zdjęcia, które, rzeczy, które wykonywałam i powiem Wam, że to strasznie długo trwało, bo coś takiego, gdzie najpierw wymyślam, potem robię projekty, dopiero później kupuję materiały, szukam i to też się w trakcie zmienia, co znajdę, co ułożę, jak to wygląda, jak się już zrobi, zmieniam kolory, aranżacje, potem jeszcze sesja zdjęciowa jedna, sesja zdjęciowa druga, komisja zatwierdza, co chwilę dostaje jakieś poprawki, więc to wszystko naprawdę długo trwa, ale chyba najważniejsze w tym wszystkim jest to, że to jest taka moja praca, która wieńczy całą edukację, cały ten proces, wiecie, kształcenia i tego wszystkiego, wszystkie prace, które wykonałam wcześniej, kostiumy, różnymi metodami, szycia i tak dalej, to wszystko jakby e, zawarłam troszeczkę w tych ostatnich projektach, w tych ostatnich kostiumach, bo dopiero tak naprawdę doszłam do tego, że chcę to robić, kiedy przeszłam przez te wszystkie rzeczy i, i sprawdziłam, co, co mi się podoba, co jest fajne, co lubię robić, co mi się podobało, a co mi się nie podobało, czego nie chciałabym robić. Wiedziałam na pewno, że nie chcę iść w makijaż, w taki, wiecie, fashion czy zwykły, bo po prostu mam tego za dużo na co dzień, bo pracuję po prostu jako wizażystka, więc chciałam coś zrobić z charakteryzacji stricte, z filmowej charakteryzacji, nie z teatralnej, bo byłam też na praktykach teatralnych i um, było to coś ciekawego, ale czułam, że to nie jest moja bajka, że ja wolę jednak te filmy, te zdjęcia, te sesje zdjęciowe, ten plan zdjęciowy. I tutaj najbardziej mi się podoba praca i to też sprawdziłam po prostu w trakcie studiów i poszłam po prostu w to. Więc słuchajcie, no mam nadzieję, że mój dyplom Wam się podoba. Nie byłabym sobą, gdybym się po prostu tym nie podzieliła z Wami, więc musiałam po prostu Wam to pokazać. Mam nadzieję, że ktoś w ogóle wytrzymał i obejrzał te dwa filmy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie mi koniecznie znać. Będę bardzo, bardzo wdzięczna za Wasze opinie, zdanie, co myślicie na ten temat. Piszcie do mnie, czy na Instagramie, czy na YouTubie, obojętnie. Będę bardzo wdzięczna. No i mam nadzieję, że do je... No i mam nadzieję, że do zobaczenia w innych moich filmach. Pozdrawiam Was. Na razie. Pa, pa.